Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie. Halo, siema. Gramy rewanż na Riddla. Mamy matchup Sylvan na Orka. E, czy o Sylvanie jakieś większe zmiany można powiedzieć? Chyba nie. Talanar już nie jest bohaterem od taczki. Teraz wszystkie jednostki mają fren- szał, czyli że mają szał. Po prostu dostają atak za każdym razem, kiedy sojusznicze jednostki zdychają. To jest takie re reverse e, to, co ma Garuna. E, Findan dostał nerfa. Jego już ciało nie jest taką wielką maszyną, która robi przepotężne cyferki. I to względem bohaterów chyba tyle. Dobra, czyli mam teraz dwa bany do wykorzystania. Ta trójka, którą tutaj ma... A, właśnie, e, Kilgan dostał buffa. Ta trójka bohaterów, która tutaj mi się pasuje, wygląda najbardziej sprawiedliwie. Bo nikt nie lubi grać na Garunę. Kujin sama w sobie jest teraz mocarna. Gota jest nadal O P. Nie chciałbym ryzykować Urgatki, po prostu wywaliłbym to. I wywaliłbym to. Jak oponent wylosuje Kilgana, jestem najbardziej w domu. Krag zmasakruje mi smoka w, w pierwszym uderzeniu. Hagasz. Jeżeli... O matko, przepraszam, czkawka. Jeżeli nie dostanie... Jeżeli nie weźmie Herszta, to będzie ok. I jest Hagasz, a my mamy znerfionego Findana. No dobra, czyli to będzie odcinek, który będzie testował value Findana tak naprawdę. E, Findan też nie ma tego przyspieszenia, what the fuck, przyspieszenia w książce. Musi je dostać w gildii albo w tym. W, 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 w. Nie ma, nie mamy fatalne światło, w ataku. Czyli weźmiemy po prostu haste'a w ataku tak naprawdę. Przecież mamy Deflect Missile'a, poczekajcie. Deflect Missile praktycznie w Hagaszkę wyłączy jej Centaura. Czy ja chcę zagrać pod Deflecta? Nic z tego Deflecta więcej nie zbuduję. A potem mam Cleanse'a, z którego mogę zrobić wieczne światło, które też mi nic nie da. Eee... Nie. Pójdziemy się męsko... O, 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 wait, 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 wait. Zbuffowali szczęście elfów i jabłko teraz działa na tier piąty, na tier szósty, to Wyngal może wybierać i wyłącznie tier szósty. I nie możecie mieć e, impregnowanej balachy z trójstrzałową. Więc macie do wyboru albo triple strzał balachę z płonącymi, albo impregnowaną balachę. Spoko zmiany mi się bardzo podobają. Zagramy zbuffowane szczęście elfów i zagramy wielkiego łowczego, ponieważ znerfili niebieskiego skurwiwija, nie ma już tysiąc sto inicjatywy. Ma tyle samo inicjatywy co Master Hunter, więc gramy wielkiego łowczego. Przetestujemy szczęście cwelfów. Uuu, ścieżki są całkiem średnie. Tutaj jest ten kołczan i chciałbym, ale jest ten pierek nie, nieszczęsny, którego w ogóle nie potrzebuję. Z logistyki, o właśnie logistyka daje podgląd, co dostaniecie. Dwa miecze, hełm.
Chyba tędy pójdę, bo tu jest najwięcej combat statów i pójdę do złodzieja. Eee, czy to w ogóle wygląda sensownie? Atak def szczęście. Atak def szczęście. To będzie najgłupszy build, jaki zagram. Ale coś czuję, że będę musiał go zagrać. O, fajnie, destro. Dobra, szał bitewny. Pomysłowości chyba potrzebowałem do szczęścia elfów, tak? Potrzebowałem i jeszcze deszczu strzała. Na razie weźmiemy tak. Okej. Dobra, spróbujmy skraftować tego Cwindana. Lecimy, lecimy. Jest deszcz strzał. Już na start się wylewa, podoba mi się. Jest obrona. No dobra. Dwa razy oświecenie, what the fuck. Lepsza obrona, lepsze szczęście, lepszy atak. Nie chcę gniewu natury, bardzo potrzebuję... Hmm, jak on się nazywał? E, moc prędkości, tego potrzebuję. Czyli tutaj schodzimy o jeden, tutaj schodzimy o jeden. Nope. Yep. Teraz jeszcze rolka po szczęście żołnierza. Eksperckie szczęście też ok. A, ee, im większy poziom szczęścia, tym więcej damage'a odkryte dostajecie. Im większy poziom morala, tym większa gotowość bojowa po morasku. Eee, tak jeszcze dziesięć razy to będę powtarzał na odcinkach, żeby każdy o tym wiedział. Dobra, szczęście żołnierza. Szczęście elfa. W sumie teraz możliwość wybierania tieru piątego na orku. Dobra, bierzemy to. Lepszy def. O, balista. Niestety trochę za późno. W Hagaszkę unik będzie super. Ekspert obrona. I ekspert mciciel. Dobra, jak to wygląda? Mamy zaawansowany atak, ekspert laka, ekspert obronę. Pokazałem to w odwrotnej kolejności. Ten build wygląda jak gówno. Lecimy z tym koksem. To jest tragiczny bolid. Na pewno wygra. Dobrze, gotuje oponent z tą hagaszką. Ugotował oponent z tą hagaszką. Dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Będzie trzeba się tak zwanie przejść na gambling, tak jak już powiedziałem. Ale zastanawiam się, czy tego pierścienia przezorności sobie nie zostawić. Bo z wjazdem może być u mnie ciężko na Orasa. Ale z drugiej strony, jeżeli będę miał te plus dwa plus dwa, to może jako tako wytankuję.
No dobra, i idziemy na gambling. Dzisiaj jest wtorek, a we wtorki muszą być zawsze automaty. Buja kasza. Skrzydła smoka, spoko. Skrzydła smoka są git, bo mamy już jeden zestaw smoka. Turban by się co prawda przydał, Jerzy Urban, ale go nie dostałem, więc narzekał nie będę. Dwa ataku, dwa siły czarów, a ja mam po prostu... Nie, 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 za Chiny ludowe tego nie miałem. piętnaście siedemnaście, fajny combat stat. Aczkolwiek jeszcze coś do levela by mi się przydało. Niestety levela raczej nie wykręcę. Ale możemy wymaksować nasze szczęście. I to zrobimy. Proszę bardzo. piętnaście, siedemnaście, osiem, dziewięć Findan z wymaksowanym fartem. Czy powinienem grać pierścień przezorności? Za Chiny. Czy chcę zagrać pierścień przezorności? Chyba. Jako tako. Ale będę epicko napierniczał tym Findunem z mojego deszczu strzał. Okej, teraz moje pytanie brzmi, bo już zapomniałem, jestem na to zbyt głupi. Jak się elfuchami teraz robiło tego? Um, jak się tutaj przychodziło? Czy ja tutaj normalnie wpadnę po przejściu przez portal, czy w jaki sposób to będzie działać? Zaraz zobaczymy. Bo będę absolutnie szczerzy, szczery, nie słuchałem, jak tłumaczyli. Byłem na to zbyt leniwy w pewnym momencie. Za dużo trochę informacji było w patchu. Eee, Soldier Luck, Angry, Maini, Kręgi, Piff-Puff. Zbafowany to go bierzemy. Ma tysiąc pięćset inicjatywy, moje ciało jest maszyną, bla bla bla. I Dryada. Bardzo nie powinienem grać tego pierka e, inwalidy. Eee, ile potrzebuję na level upa? Przypomnijcie mi, pięć tysięcy expa. dwa i pół, dwa i pół. Dobra. Chrzanić to. Plus jeden do D F, ekspercki atak, niech będzie. Dostaniemy jeszcze do, sta- do statystyki z tego. Dobra, moje pytanie brzmi... Bo naprawdę nie pamiętam, jak to się robiło. Dobra, przejdziemy przez portal, najwyżej będziemy mieli ulubieńców i się rozpoczemy. Okej, dobra, to się jednak tak robi. Nieważne, warto było nie słuchać chłopaków. Podoba mi się to miasto. Ty, ale to, ale to biednie wygląda, jak tu tą hala nie ma. Jaka dziura!
Pan Bóg niech mi wybaczy, bo nikt tego nie zrobi. Jak w to wejdę. Dobra, nieważne. Eee... Siepacz, kobieta, koń. Super. Ej, ja chcę to abuzować, dajcie mi to! O kurwa, rusałka, zabić trzeba. Dobra, e, idziemy tędy. Następnym razem może będę dzięki zestawowi oświecenia twój bohater otrzymuje jeden defa. Super. E, już dla wyjaśnienia, jak macie pojedynczy artefakt oświecenia, to dostajecie jedną losową statystykę, R N G od procenta na talent z level upa. A jeżeli macie zestaw oświecenia, to działa tak jak mroczne objawienie, czyli dostajecie level upa. E, widać to w sumie było na odcinku z Sorgalem u mnie. Chcę namiocik. Balachy Vorasa nie chcę, bo jeszcze będzie się szalej szałował. No dobra, mamy trzynaście, siedemnaście, trzydzieści combat statów Findana, siedem smell powera, dziewięć wiedzy, tak naprawdę kastujemy tylko mass haste'a. Gramy pod laczek, bo dostał buffa dziesięć procent obrażeń. No i co? Chujów sto. Lecimy z tym koksem, może wygramy. Herszt czy oprawca? Herszt. Sigmastyczny wybór jednostki. Aprobuję moją, mojego przeciwnika. Czyli niestety mój wielki łowczy najprawdopodobniej dostanie one-shota. Ale co z tego? Nie ma balachy. jedenaście, dziesięć, dwa, trzy, trzy. Kolega nie ma statów i nie mam pojęcia, w co zainwestował, że ma negatywny atak. Chyba że to są dwa pierścienie na inicjatywę, to wtedy może być nieciekawie dla mnie. Ale będzie trzeba grać aurę prędkości na tym elfie. Coś czuję, że granie pod atak, szczęście, moral będzie najgorszym buildem. Ale bardzo chcę go spróbować w następnym odcinku, bo bez tego plus jeden do speeda nie wbiegam Wardancerem, mimo że dostał buffa. I Driadą nie wlatuję. Ale Sigma Dancera trzeba przetestować, no kurde. Dali buffa, to grać trzeba. O, ma te dwa pierki na inicjatywę. Jezusku Chrystusku, ale ma inicjatywę chłopak. Ale będę grzmocony. Jeszcze jak daleko mi Findan na pasku poleciał. O, Wichurę gra rasista. W sumie jeden z najlepszych wyborów na elfa. W szczególności Findana. Oj, wyczuwam bycie grzmoconym. Przez tą wichurę. Dobrze, że tam pierek inwalidy jednak wywaliłem. No i tyle z naszego wielkiego łowczego. Miał piękny pogrzeb.
Hm. Dobra, co takiego tam masz? Drżyj? Battlecry. Uła. No, Stone Spikesy wreszcie mają jakiekolwiek fajne cyferki. I like it. Wózek przydałoby mu się rozwalić. Tylko ten kolec wygląda bardzo słabo, to wygląda bardzo słabo w tym przypadku. To już miałoby więcej sensu. Trochę many zaoszczędza. Ile inicjatywy? dziesięć procent. Może być. Dobra. Jak pyrgnie, to zaboli. O, widzę, że rezisty nie działają. No dobra, trudno. To nie jest gierka, która wygląda na moje zwycięstwo. Ani żeby było w ogóle close. Okej, blind, skrytem. A może jednak jakieś szanse będą? Gorzej z kolegą tutaj, jak wpadnie w trapę, to on już jest pozamiatany. Nie powinienem tego robić. Ale chuj. Laczek. Tak jest! Laczek! A, no dobra. Już nie, już nie muszę się martwić o to, że wpadnie w pułapkę. Po prostu umarł. On mnie przez unik tak swoją drogą pyrga. I przez taką obronę. To jest jakiś orek pod, nie wiem, pałkę Sarisusa, czy o kij grzmot chodzi, że mi rezisty nie wchodzą? O, skosiwo mu dałem. Okej, to było kiepskie z mojej strony. Kto by się tego spodziewał? Ale ten centaur będzie mnie jebał z tą szamanką.
Nawet smoka mi one-shotuje, co jest? Halo! On ma jedenaście ataku! Ja mam unik i dziewiętnaście defa! Czemu on mi tak jebie? Halo, kopyta ci walo! Co się tu w pytkę Zbysia wyprawia, ja się pytam. O, minrolka bez laczka. Najgorzej. Ale chyba zszedł mu level show, jak tak zrobiłem. Albo go po prostu nie miał. Bez double hita, tyle dobrego. Epicki też strzał, let's go! O, bez blinda. I padła. Dobra, wszystko się wyjaśniło. Bolce! Eee, ten build jest do cipy. Jest absolutnie tragiczny. Mimo takiego stata ten bolt nic nie robi, yikes. Dobra. O, tutaj się zatrapował. Myślałem, że postawił to przed dancerem, no proszę. Ale coś czuję, że teraz granie z Sylvanem bez światła będzie niemożliwe. No to był akurat jednostronny gwałt. Dobra.
Ale granie bez światła z Sylvanem teraz naprawdę będzie trudne. W sensie, patrzcie, teraz zagra- jak ja powiedziałem, żeby zagrać pod e, Deflect Missile'a, nawet samego, to to by mogło oddać. I miałbym rację. Ale ja pierdzielę, jak się kombatu tym ścierwem grać nie da. Bez niebieskiego łucznika to jednak faktycznie jest ciężko tą frakcją. No dobra, zobaczymy, jak to w przyszłości rozwiążą. Czekaj jeszcze, ee, zwiewam. Zwiewam. T F P. Dobra, to drugi odcineczek na Riddla jest. Honorowe jeden na jednego zrobił. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach z nowej areny. Cześć!